Rzeczywistość. Czym ona jest?
Reality. What is it?
Co to jest?
What is it? Well, it's your presence.
No cóż, to jest wasza obecność. To wasze ja jestem tutaj.
It's your I am here.
Rzeczywistość to sposób postrzegania, odczuwania.
Reality is a way of perceiving, sensing.
Rzeczywistość jest pewnego rodzaju krótkotrwałą podróżą, małym eksperymentem
Reality is kind of a temporary journey, little experience.
i prawdę mówiąc, nie potrzebuje mieć nawet celu.
Actually, it doesn't even have to have purpose. I know humans really like to have purpose.
Wiem, ludzie lubią mieć cel, czują się wówczas usprawiedliwieni, że ugrzęźli.
Then they feel justified in getting stuck.
Nie potrzebujecie mieć celu w tej rzeczywistości czy w jakiejkolwiek innej.
You don't need purpose in this reality or in any other reality.
Wspomniałem niedawno, że smuci mnie fakt, iż ludzie nie wędrują teraz w czasie snu.
I mentioned recently that I was sad to see that humans now don't go out beyond in their dream state.
Kiedyś wychodzili poza granice tej rzeczywistości, wchodząc w krystaliczne wymiary, twórcze wymiary, w bezwymiary.
It used to be that they would go out there and get into the crystalline realms, the creative realms, the no realms.
Teraz się przyglądam i widzę, że tego nie robią.
And I watch it now and they don't. They stay close to home when they go to sleep at night.
Pozostają blisko domu, tam gdzie w nocy położyli się spać.
They stay in humanness, even if they're not physically present, but they're present in every other way.
Pozostają zanurzeni w swoim człowieczeństwie.
They stay immersed in their problems and they stay immersed in mass consciousness.
Nawet jeśli nie są fizycznie obecni, to są obecni w każdy inny sposób.
They don't go out anymore.
Pozostają zanurzeni w swoich problemach i pozostają zanurzeni w świadomości zbiorowej.
Kind of like, kids these days, I hear you saying all the time, kids these days, they stay inside and play video games.
Już na zewnątrz nie wychodzą. Zupełnie jak współczesne dzieci. Słyszę cały czas powtarzacie, współczesne dzieci siedzą w domu i grają w gry wideo.
Well, humans, they stay within the boundaries of mass consciousness and don't venture off.
No cóż, ludzie tkwią w obrębie granic zbiorowej świadomości i nie odważają się z niej wyjść. Jedną z rzeczy, które chciałbym, żebyście teraz zrobili,
One of the things that I'd like you to do right now
jest wczucie się, jak to jest wejść w te inne wymiary w czasie snu.
is to feel into going into these other realms in your dream state,
Wyjść poza granice zbiorowej świadomości, poza ograniczenia, poza człowieczeństwo, dając sobie to głębokie zezwolenie, począwszy od dzisiejszej nocy, począwszy od teraz,
passing beyond the confines of mass consciousness, limitation, humanness. Really giving yourself that deep permission now, starting tonight, starting now,
na wyjście poza granice tych wymiarów.
to go beyond those realms.
W pewnym sensie te wymiary niosą pocieszenie, jesteście z nimi obeznani, ale pora wyjść za nie.
In a way, they're comforting. Those realms are, you're familiar with them. But it's time to go out and beyond.
Przyszła pora, by znowu stać się twórcami,
It's time to be creators once again.
żeby się udać w nicość.
Go into nothingness. Your body is sleeping, your mind is somewhat quieted, and now I am here.
Wasze ciało śpi, umysł się uspokaja i teraz ja jestem tutaj. Jestem obecnością.
I am present.
Mogę wejść w nicość
I can go out into nothingness.
Gdzie się znajduje ta nicość?
Where is nothingness? Well, it's nowhere. <laughs>
Nigdzie. Ale wy wychodzicie tam, gdzie jest nicość i może być pewna ilość plazmy, pewna ilość energii,
But you go out into where there is nothing, let alone maybe some plasma, some energy, but just it's even in a state of nothing within nothingness, just waiting for you.
ale nawet jeśli to nadal pozostają one jakby nic w obrębie nicości, po prostu czekają na was. I wtedy wasza obecność zaczyna tworzyć.
And then your presence starts a birthing,
Wasza obecność wprawia w ruch energię nawet bez potrzeby określania, co chcecie powołać do życia.
not confined to time nor space. Your presence starts a movement of energy, even without having to define what you want it to become.
To się po prostu dzieje, kiedy jesteście obecni w nicości.
It actually just happens when you're present in nothingness,
I to oznacza wolność.
meaning freedom.
Rozpoczyna się ruch energii.
Energy start moving.
Człowiek zacząłby określać, formować, budować, pobierać energię.
The human would have had to start defining, shaping, building, perceiving the energies.
Ale kiedy znajduje się w tej nicości
But when you're out here in nothingness and you're birthing creativity,
i kiedy rozpoczynacie akt tworzenia, nie musicie niczego określać.
you don't have to define, you don't have to determine the size and the shape and the colors.
Nie musicie ustalać rozmiaru, kształtu ani koloru.
You don't have to do any of that. You're just there, your presence.
Nie musicie robić żadnej z tych rzeczy. Po prostu tam jesteście.
This is pure creation.
W swojej obecności i to jest czyste tworzenie. To jest tworzenie wyzbyte wysiłku.
This is effortless creation.
I tak właśnie powstaje rzeczywistość.
And this is how reality comes to be.
Natura rzeczywistości zaczyna się tutaj, w nicości.
The nature of reality starts here, in nothing.
Rodzi się z was, rodzi się z was.
And it's birthed of you. It's birthed of you.
A teraz chciałbym, żebyście przez chwilę poobserwowali.
Now, I'd like you to observe for a moment, and not thinking.
Nie myśleli. Chciałbym, żebyście poobserwowali i zaczęli postrzegać to w sposób, do jakiego możecie nie być przyzwyczajeni.
I'd like you to observe, perceive in a way you may not be used to, but perceive now as a new reality is birthed of you.
Ale zauważycie teraz, jak nowa rzeczywistość rodzi się w was. Mówię z was rozmyślnie.
I use the word of very deliberately.
Bądźcie teraz obserwatorem, żeby zobaczyć i żeby dostrzec, co się dzieje.
Be the observer now, see, to perceive what happens.
See how easy reality is?
Widzicie, jak prosta jest rzeczywistość?
<laughs>